Jednego zioma. Yeti kotlety został sam, ale jakoś radę da. W końcu ma jednego zioma. Yeti kotlety został sam, ale jakoś radę da. W końcu ma
Idziemy, czas na twoją walkę PvP.
Ach, dobra, miejmy to już za sobą.
Chodź za mną, znasz zasady. Jeśli pokonasz swojego przeciwnika, awansujesz na kamienny miecz.
Tutaj w cywilizacji PvP, jeśli wygramy walkę, dostajemy lepszy miecz. Problem w tym, że na moim pozostało już tylko jedno użycie, więc nie mogę pozwolić sobie nawet na jedno uderzenie, bo jeśli mój miecz padnie, to ja też.
Powodzenia, to twój przeciwnik.
Czekaj, co? On ma kamienny miecz? Jakim cudem to jest fair?
<laughs> A jakie to ma znaczenie? Masz tylko jedno użycie na swoim mieczu i tak już nie żyjesz.
Ma rację. Jeśli chcę przeżyć tę walkę, muszę coś wymyślić. Wiem, krążą plotki, że strażników bardzo łatwo jest przekupić. Słuchaj, a może się jakoś dogadamy?
<laughs> Wiem, do czego zmierzasz. No dobra, dam ci 20 użyć na mieczu, jeżeli twoi widzowie dadzą jednego suba.
Jednego suba? Widzowie, błagam was, zostawcie suba, proszę, inaczej zginę, naprawdę. Dobra, wierzę, że zostawiliście. Zostawili, zostawili.
Ech, niech ci będzie. Trzymaj. I tak pewnie umrzesz z twoim zdrowiem. <laughs>
No dobra, wszystko albo nic. Musi się udać. Musi.